Siemanko, ja jestem WilkQ, a to jest prawdopodobnie wszystko, przynajmniej wszystko na to wskazują znaki na niebie i ziemi, moje przeczucia. I ja na pewno nie sprawdzałem tego wcześniej, bo na przykład nie wiem, nagrałem wcześniej dłuższy odcinek, który miał być ostatni w tym, nie wiem. Nie, na pewno nie. Nie. Ale to cóż, ostatni odcinek z Katawa Shoujo. Ja WilkQ, zaczynajmy. Czysta, nieskazitelna biel. Czystego, nieskazitelnego pokoju. Otwieram oczy i przez jakiś czas tylko gapię się w sufit. Jest on mniej więcej tak samo interesujący jak telewizor, który wisi na metalowym stelażu naprzeciwko łóżka. Słyszycie to? Fakt. Z telewizora korzystano tylko wtedy, gdy byli tu moi rodzice. Wyciszyli go i czekali, aż się obudzę. Zupełnie jak podczas mojego pierwszego pobytu w szpitalu. Jakiś czas temu dyżurna pielęgniarka zaproponowała wyłączenie głośników EKG. Odmówiłem z prostej przyczyny. Ten dźwięk jest już dla mnie zupełnie normalny. Na pewien sposób jest on niemal kojący. Regularność takomierza daje chociaż wrażenie, że nawet w takim miejscu płynie czas. Po jakimś czasie słuchania tego tykania podczas budzenia się zdaję sobie jednak sprawę, że w pokoju jest jakiś inny dźwięk. Skupiając wszystkie moje wysiłki na słuchaniu, co nie jest trudne, gdyż nic mnie tu nie rozprasza, wyłapuję maleńką, maluteńką melodię. Lekka i cicha muzyka jest jakby krucha, dłowiona przez pulsowanie EKG. Przechylam odrobinę głowę, aby znaleźć źródło i nie naruszyć przy tym żadnego czujnika ani rurki wetkniętej we mnie. Zauważam małe, drewniane pudełko leżące na szafce nocnej obok łóżka. Nieco otwieram usta w milczeniu, oglądając malutki, żółty, metalowy bębenek powoli kręcący się w środku. Małe wypustki na jego powierzchni miarowo pojawiają się i znikają. Ta pozytywka to ta, którą dałem...
Skrzypienie drzwi wyrywa mnie z zadumy. Zarówno serce, jak i głowa pozostają w bezruchu, gdy oczy poruszają się, aby zobaczyć, kto wchodzi. Długa, jasnobrązowa spódnica. Brzoskwiniowy sweter bez ramionczek, blada, niemal porcelanowa skóra, zachmurzone niebieskie oczy i długie blond włosy. Mogę tylko się gapić, gdy Lily powoli wchodzi do pokoju, lekko dotykając ścian dla orientacji. Mój umysł przestaje funkcjonować. We did it! Woohoo! Let's go! Jak to by powiedzieli niektórzy. <laughs> Lily? Zatrzymuję się w pół kroku, wzdygając się. Hisao? To ty? Jej głos jest cichy i melancholijny, co odpowiada jej minie. Myślałem, że jesteś... Lily robi jeden nieśmiały krok, potem drugi, jakby się powstrzymywała. Nie potrafi jednak opanować samej siebie. W końcu podbiega do mnie, gdy opuszczają resztki oporu. Jestem nieco zaskoczony, gdy chwyta mnie i pochyla, a po jej policzkach zaczynają spływać łzy, gdyż jeszcze kilka minut temu myślałem, że jest po drugiej stronie świata. Po chwili wahania kładę prawą dłoń na jej delikatnym ramieniu. Hisao! Hisao! Ciało Lili drży, a jej łzy plamią ciemno-niebieską pościel, gdy jej uczucia przebijają się przez ostrożnie wyrzeźbioną fasadę. Teraz, gdy jej twarz jest blisko, a jej bladą skórę oświetla słońce zza okien, zauważam, że jej policzki są czerwieńsze niż zwykle. Już dobrze, Lili, czuję się dobrze, nie musisz... Szybko się prostuje, na siłę powstrzymując płacz, choć w jej oczach dalej pozostaje zarówno smutek, jak i upór. Jej dumna natura, z którą zawsze trzeba się zmagać, bierze mnie z zaskoczenia. Hisao, przestań mi mówić, żebym się o ciebie nie martwiła. Chociaż ten jeden raz, daj mi płakać. Odbiera mi mowę. Czeka w odpowiedzi, ale już po chwili znów traci kontrolę nad sobą.
Głośno przełykam ślinę, chcąc poskromić własne uczucia, kiedy ona płacze. Zbiera we mnie dziwny mieszanka ulgi i przygnębienia. Lili jest tutaj. Ona naprawdę tu jest. Gdyby nie czuł jej skóry pod moimi palcami, chyba nie uwierzyłbym własnym oczom. Moje wysiłki nie poszły na marne. Mojemu ciału tym razem nie udało się zabrać wszystkiego, co dla mnie ważne. Ale teraz jestem tak szczęśliwy, jak się spodziewałem. Widzę ją tutaj, jak płacze nade mną. Tego jednego chciałem uniknąć, od kiedy ją pokochałem. Nie, od kiedy opuściłem szpital. Przepraszam, Lili. To moja wina. Nie powinienem był się tak nadwyrężać. Parskam w geście pogardy dla samego siebie. Miesiące dbania o siebie, aby nikt się o mnie nie martwił, a potem postanowiłem zrobić coś takiego. Cóż za głupie ze mnie. Po paru pociągnięciach nosem i głębokim oddechu Lili udaje się dojść do siebie i trochę się uspokoić. Pomimo czerwonych policzków, wilgotnych oczu i ciągle widocznych śladów po łzach, nadal trzyma się jej ten łagodny, słaby uśmiech, który zdawał się tak często gościć na jej twarzy. Szkoda, że tego nie widać akurat na obrazku. Byłoby ciekawiej. Nie powinieneś się obwiniać. Później dowiedziałem się, że zdarzyło się to, gdy biegłeś za mną ulicą, czyż nie? Ale i tak. Wyciera sobie oczy wierzchem dłoni. Teraz, gdy emocje już nią nie targają, powraca do normalnego sposobu bycia. Dlaczego mnie goniłeś, Hisao? Już chcę odpowiedzieć, ale zauważam, że jej twarz pochmurnieje. Pomimo, że pożegnałem ciebie i opuściłem Yamaku. Potrzebuję chwili, aby się uspokoić. Mało brakuje, a jej uczucia znów wypłynęłyby na wierzch. Chciałem cię tylko przeprosić. Przeprosić? Za te chwile, w których nie byłem przy tobie, kiedy tego potrzebowałaś.
Aż do niedawna wydawało mi się, że wystarczy mi sama twoja obecność. Potrzebowałem tylko ciebie u boku, aby każdy dzień wydawał się lepszy. Może i ciało mam takie, jakie mam, ale chcę ci pomóc, Lili. Chcę być przy tobie, gdy kogoś potrzebujesz. Ale zawsze byłeś przy mnie, Hisao. Dlaczego chcesz wyjechać do Szkocji, Lili? Dlaczego? Mówiłem ci to wcześniej, Akira również wraca, a moja rodzina nakazała mi powrót. Dlaczego nie powiedziałaś, że chcesz jechać? Rzadko jestem uparty, ale ten jeden raz chyba muszę. Chcę, żebyś tu została, Lili. Chcę, żebyś została, gdzie mieszkają wszyscy, których znasz i gdzie ukształtowały się wszystkie twoje plany i marzenia. Jeśli postanowisz zostać, nigdy cię nie opuszczę. Nie pozwolę ci stracić kolejnej osoby. Kiedy miałem zawał serca, zabrano mnie od wszystkich i wszystkiego, co znałem. Po przybyciu do Yamaku pokazałeś mi nowe życie. Straciłem przeszłość, ale dzięki tobie zobaczyłem przyszłość. To prawda, że nie zawsze byłem przy tobie. Nie można na mnie polegać, czasami kłamię. Wydawało mi się, że cię rozumiem, chociaż nie rozumiałem nawet siebie samego. Ale pomimo tego też chcę dać ci przyszłość. Chcę być przy tobie i dzielić zarówno twoje trudy, jak i twoje szczęście. Tak jak obiecałem na Hokkaido. Chcę, abyś mi zaufała. Wiem, że po utracie tylu ludzi, których znałem przed atakiem serca, ciężko było mi zaufać tobie, ale dlatego wiem, że brak ufności wobec innych może być okropnie męczący. Dlatego nie mogę patrzeć z boku, jak porzucasz wszystkich w taki sposób. Nie chcę, żebyś kiedykolwiek przechodziła przez to, co ja. Zrobiłbym wszystko, by tak się nie stało. Potrafisz być niezłomny, kiedy tego chcesz, czyż nie? Tak jak mówiłem, nie zdarza się to często. Mój słaby uśmiech rzednie jednak, gdy igła do kroplówki lekko wrzyna mi się w ramię. Jest to niemiłe przypomnienie, że moja choroba trzyma mnie na uwięzi. Kiedy wydaję cichy jęk z bólu, na twarzy jej pojawia się zaniepokojenie, natychmiast wywołując we mnie żal, że nie zdusiłem go lepiej. Mogę tylko westchnąć w geście porażki.
Próbowałem nie dopuścić, aby ktokolwiek martwił się o mnie, od kiedy wyszedłem ze szpitala, ale nawet nie mogę powstrzymać osoby, którą kocham najbardziej przed płakaniem z mojego powodu. Może i w końcu udało mi się wyrazić moje uczucia słowami, ale w takim ciele czuję się bezsilny. Za każdym razem, gdy próbowałem po coś sięgnąć, zabierano mi to, a teraz wszystko potoczyło się lepiej tylko przez ślepy traf. Weźmy szczerze, życie polega właśnie na ślepym trafie. I to, jak sobie z tym ślepym trafem poradzimy. Chyba jest jeszcze jedna rzecz, za którą powinienem przeprosić. Mogę tylko dać ci powody do zmartwień. Nawet teraz jest mała szansa, że będę miał długie życie. Uczucie ciepłej, miękkiej dłoni gładzącej mnie po lewym policzku sprawia, że podnoszę głowę, co pozwala mi ujrzeć jej łagodny, serdeczny uśmiech. Te słowa są dla ciebie naturalne, Hisao. Zawsze byłeś taki szczery i samoświadomy. Byłeś również ostrożny, uprzejmy i cierpliwy do bólu wobec Hanako, ale przy tym zainteresowany wszystkimi i wszystkim. Kiedy powiedziałem, że tęsknię za tobą, gdy byłam z moją rodziną, nie kłamałem ani nie przesadzałem. Nigdy nie zniknąłeś na długo z moich myśli, co pomogło mi przetrwać te dni. Dlatego tak trudno było mi pojąć, co mam zrobić, gdy rodzina wezwała mnie do Szkocji. Nawet gdy myślałem, że podjąłem decyzję, zrobiłeś wszystko, by ją zakwestionować. Nie wyznałem ci miłości z litości, nie uważam też, że jesteś inny niż mogłoby się wydawać. Wyznałem ci miłość, bo nie chcę cię stracić i chcę, abyś zawsze był częścią mojego życia, bez względu na wszystko. Jesteś bardzo piękną osobą, Hisao. Twoje serce w ogóle tego nie zmienia, więc proszę, już nigdy nie przepraszaj za siebie. Po tych słowach zapada długa cisza. Nie jestem pewien, co to za nowo narodzone we mnie uczucie, ale przestaje ono być istotne, gdy bez słowa wpatruję się w uśmiechniętą twarz, jak zawsze ciepłą i łagodną.
Dopiero gdy jej kciuk przebiega po moim policzku, wycierając pojedynczą kroplę, orientuję się, że tylko tego zawsze chciałem. Zdaje mi się, że po raz pierwszy od bardzo dawna szczerze się uśmiecham. Lili wyczuwa to dłonią, odwzajemniając gest. Kolejne słowa padają dopiero po dłuższym czasie, gdyż nie potrzebuję ich do przekazania sobie uczuć. Wiem, że nie mogę ci obiecać, że zawsze będę przy tobie, ale zawsze będziemy razem. Z pewnym trudem powoli podnoszę rękę i kładę ją na jej bladym ramieniu. Ale chyba mogę przynajmniej wziąć cię w przyszłym roku na Tanabakę, aby wynagrodzić ci przegapienie tegorocznej. Po jej minie widać, że jest zdziwiona, ale nie mogę jej za to winić. Czyli pamiętałeś o tym? Mam całkiem dobrą pamięć. Czasami. Nieznacznie podnosi głowę i zabiera dłoń z mojego policzka, cicho chichocząc. Ten śmiech jest tak szczery, niemalże dziewczęcy w swojej lekkości, że na mojej twarzy mimowolnie pojawia się uśmiech. Nadal ciepło się uśmiechając, Lili odzyskuje spokój, prostując się i kładzie dłoń na mojej piersi. Czuję się, jakby widział ją po raz pierwszy. Światło słoneczne za oknem spowije ją w taki sposób, jak wtedy, gdy zastałem ją pijącą herbatę w tamtym pokoju. Niech tak będzie. Zatem czy obiecamy sobie nawzajem, że w przyszłym roku udamy się razem na Tabanakę? Kiwam głową potwierdzająco, pomimo że nie może tego zobaczyć. Obiecuję. Obiecuję. I to było Katawa Shoujo. Wybór, ścieżka, jak powiedzmy, ścieżka Lili. Ja byłem WilkQ. To jest gra, którą jednocześnie nienawidzę i ją kocham. Nienawidzę ją za to, za pewien element po prostu erotyki, taki fanserwis.
Ale uwielbiam ją za historię. Za historię po prostu o ludziach, którzy są bardziej inni, ale wszyscy ludzie są po prostu inni. Przecież nie jesteśmy klonami. Różnimy się kolorem włosów, jakie mamy włosy, wysokością, barwą głosu, osobowością. A oni? Hisao ma arytmię, ona nie widzi. Jaka mi różnica? I to, że też uwielbiam po prostu to, że Lily po prostu umie, pomimo swojej ślepoty, widzi doskonale świat. Razem z Akirą i Lily siedzimy w ciszy na trawiastej skarpie wysoko nad pobliskim miasteczkiem. Wietrzyk delikatnie powiewa przez bezchmurne niebo. Może i jesteśmy zaledwie kilka minut spaceru od miasta, na wzgórzu zaraz za jego granicą, ale nigdy nie spodziewałem się takiego widoku. Lily siedzi obok mnie z zamkniętymi oczami. Wiaterek przelatuje przez jej włosy. To przyjemne miejsce. Ja nie wiedziałem, że jest takie w pobliżu Yamaku. Oczywiście to ja musiałem je znaleźć. Uśmiech Akiry jest szczery, ale jej ton trochę odbiega od jej beztroskiej natury. Fajnie, że wyszedłeś ze szpitala, Hisao. Ja cieszę się z tego jak najbardziej. Nie cierpię szpitali. Ech, mało kto lubi te szpitale. Czyli jutro razem wracacie do szkoły? Tak? To jest zgodni. Akira chichocze, rozbawiona, po czym znów spogląda na miasteczko pod nami, gdzie drzewa pomiędzy budynkami kołyszą się na wietrze. Szkoda, że nie mogliśmy pojechać na północ na letnie wakacje ani pójść na Tanabakę. Nie martwiłabym się tym, coś się odwlecze, to nie uciecze. Skończycie szkołę, zanim będą kolejne wakacje, co nie? Ja, ale wiesz, potem będą studia.
Idziecie na tą samą uczelnię? Prawdopodobnie. Oboje mamy wystarczająco dobre oceny, by spełnić warunki przyjęcia. Mówisz to z taką pewnością. Nie martw się, jesteś lepszy ode mnie w większości przedmiotów. Pewnie, poradziłbym sobie z tym w swoim czasie. I o to chodzi. Cieszcie się swoim pobytem w Yamaku. Lili wzdycha ze smutkiem, niezadowolona z tego, jak Akira podkreśla różnicę pomiędzy sobą a nimi. Czy naprawdę musisz wracać do Szkocji? Tak. Starzy już teraz chcą mojej krwi. Miałeś zostać tak długo? Robi swój firmowy, szeroki uśmiech. <laughs> Załatwienie mojemu chłopakowi paszportu zajęło trochę czasu. Bierzesz go ze sobą? Początkowo tylko na jakiś czas, ale to zaskakująco światowy gościu, więc myślę, że da sobie radę. Akira parska z rozbawienia. Gdyby zależało to od naszego ojca, wróciłbym już dawno temu. Ale nie mogłem przepuścić okazji, by pozostać jeszcze trochę z moją ulubioną młodszą siostrą. Lizuska. Pochyla się w prawo i z radością ściska Lili, poprawiając jej tym samym humor. Cieszę się, że ten ostatni raz możemy spędzić ze sobą trochę czasu. Jeśli o to chodzi, czuję się tak samo. Ech, dzięki. Postaram się wrócić za jakiś czas, nie martwcie się. Szkoda, że praca zajmuje ci tak dużo czasu. Obawiam się, że firma sama się nie zarządzi, a tam pewnie będzie tak samo. Dlatego powinnam już iść. Baw się dobrze, Akira. <laughs> Dobra. Podpiera się ręką i wstaje z lekkim stęknięciem, otrzepując się przy tym z kurzu. No, będę już leciała, w końcu samolot nie będzie na mnie czekał. W jej tonie słychać nutę pewnej nietypowej melancholii. Nie spuszcza wzroku ze swojej siostry. Dałem sobie radę, Akira. Ta, wiem.
Spokojnie, nie jest tak źle. Już niedługo znów będziesz mogła nas zobaczyć. Dziwnie patrzeć, jak tym razem to Lili dodaje otuchy Akirze. Naprawdę się zmieniła. Do widzenia, Akira. Narka. Postać odziana w czerń przez sekundę patrzy na naszą dwójkę, szeroko się uśmiechając. W sumie nie jestem pewien, czy kiedykolwiek widziałem na jej twarzy tak szeroki uśmiech. Robi długie, trochę chwiejne westchnienie, aby uspokoić się przed odejściem. W końcu wsadza rękę w kieszeń i odwraca się napięcie. I wtedy odchodzi, trzymając przy tym drugą rękę w górze. Na razie! Jeez. Bez taktu, melodii ani kierunku, aż do samego końca. Po kilku chwilach spędzonych na siedzeniu w milczeniu wstajemy z ziemi, otrzepując się. Odwracając się ku Lili z szerokim uśmiechem, wyciągam rękę. Będziemy już wracać? Chwyta mnie za dłoń, łagodnie kiwając głową i uśmiechając się tak ciepło i pięknie jak zawsze. Wreszcie samej Hisao. Gdy ruszamy w kierunku szkoły, ogarnia mnie przekonanie, że ten cudowny uśmiech na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Ten cudowny uśmiech, który dzielimy. Nasze historie może i są zawiłe oraz czasami przesłonięte smutkiem, ale są też nierozłącznymi częściami naszych żyć i naszych osobowości. Nawet gdybym mógł zmienić jedną rzecz, nie zrobiłbym tego, bo to właśnie przeszłość mnie tu przyprowadziła. Właśnie dlatego nawet przy wszystkim, co się nam zdarzyło i wszystkim, co jeszcze się może zdarzyć, razem będziemy kroczyć naprzód. Naprzód. Ku przyszłości. Naszej przyszłości. Jak mówiłem, to było Katawa Shoujo, ja byłem WilkQ. Dziękuję wam wszystkim za spędzony ze mną czas. A w następnej serii myślę, że cóż, dzisiejszej nocy księżyc jest bardzo piękny. Zgodzicie się ze mną? Papatki!